Tajemnicą.
O, ja mam przede wszystkim taką radość z tego, że mogę się spotkać tutaj ze społecznością, przede wszystkim z dziećmi, z młodzieżą, że będziemy mogli razem mówić o tym, że dzieci są ważne, że prawa dzieci są ważne, ale że prawa dzieci nie stoją w kolizji na przykład do praw rodziców czy do praw nauczycieli, bo dzieciństwo jest tak uniwersalną wartością, że tutaj nie ma jakiejkolwiek możliwości na jakieś spory. A przede wszystkim cieszę się z zaproszenia, z tej wspaniałej energii, która tutaj jest, z tego wspaniałego spotkania i mam nadzieję, że to jest początek jakiejś pięknej przyjaźni.
To jest jednak pewna nowość, że Rzecznik Praw Dziecka, piastując swój urząd, nie jest urzędnikiem, tylko przychodzi do tych, w których imieniu ma się wypowiadać.
Tak, ja mówiłam o tym, że nie będę rzecznikiem, który siedzi za takim drewnianym biurkiem w Warszawie, tylko rzecznikiem, który jest obecny wśród osób młodych w różnych społecznościach. Mamy w planach chociażby to, żeby powstał w ogóle rzecznikobus. To jest taki pomysł, który nam powstał, kiedy rozmawiałam z osobami młodymi, właśnie żeby pokazywać, że rzecznik jest, że rzecznik jest po to, żeby pomagać, ale także rzecznik, rzeczniczka jest po to, żeby wspierać osoby młode, ale także rozwijać w nich ich marzenia, ich pasje i takie poczucie, że naprawdę mają w sobie niesamowitą moc i też tak, żeby mieli marzenia, bo marzenia są po prostu bardzo ważne. Więc w ogóle cieszę się, bo dzisiaj to jest moje pierwsze spotkanie tak naprawdę, które organizuję w Polsce, no, a tak naprawdę, które zostałam zaproszona. Więc bardzo się cieszę, że jestem tutaj z Państwem dzisiaj. Tak jak powiedziałam, mam nadzieję, że to jest dopiero początek i że jeszcze wiele spotkań przed nami.
Proszę przypomnieć, jak to się stało, że trafiła właśnie Pani do Wieruszowa, a nie do Warszawy na przykład, do którejś ze szkół.
Och, to wydarzyło się <laughs> z tego, że po prostu społeczność do mnie napisała. Tak naprawdę najpierw przesłała mi życzenia, a potem ja po, odpowiedziałam na ten komentarz, a w międzyczasie jeszcze tutaj został ze mną nawiązany prywatny kontakt przez Facebooka. I to zaproszenie było tak wspaniałe, tak energetyczne i takie mi też bardzo bliskie właśnie w takim myśleniu o dzieciństwie, o młodości, że to nie było innej, innej opcji, żeby tu nie przyjechać, ale też to nie jest na zasadzie, że zostałam przymuszona, tylko wręcz przeciwnie, ja bardzo się cieszę z tego powodu, że tutaj jestem.
Dziś cały szereg spotkań z różnymi organizacjami. Najpierw spotkanie z uczniami, czyli z dziećmi, to co najważniejsze, potem różne organizacje, podmioty społeczne. Proszę powiedzieć, to też nie tylko taka wizyta dla wizyty, ale pewnie zbieranie wniosków, opinii, y, takich, które mogą się przekuć potem na konkretne działania.
Tak, dokładnie, na konkretne działania, na przemyślenia, też na takie zmiany, też chociażby systemowe, ale też na zmiany lokalne. Dla mnie bardzo ważny jest głos osób młodych. Tak jak mówiłam, Urząd Rzecznika Praw Dziecka jest po to, żeby słuchać osób młodych, ale także słuchać specjalistów, nauczycieli, dyrektorów, N G Osy, eksperci, bo tak jak zawsze mówię, my świat dla dzieci możemy zmienić tylko i wyłącznie razem. Dlatego każde spotkanie jest dla mnie niesamowicie cenne, niesamowicie ważne i z każdego takiego spotkania wychodzę z takim nowym myśleniem o tym, co możemy zrobić dla dzieci, ale też z takim przekonaniem, że możemy stworzyć razem taki dobry zespół, taki wieloraki z różnych części Polski, który mówi o tym, że musimy chronić dzieci.
Jakie są, jakie są najważniejsze punkty, które Pani już zauważyła wcześniej, jeszcze zanim została Pani rzecznikiem Ale również teraz, bo domyślam się, że sporo informacji do Pani spływa, które wymagają tego, żeby poprawić coś w tym życiu społeczności tej najmłodszej.
W ciągu tych... Proszę bardzo.
Och, to przede wszystkim zdrowie psychiczne dzieci i młodzieży, przemoc rówieśnicza, bezpieczeństwo w internecie, nowe technologie, z którymi dzieci się spotykają, ale także to są takie tematy dosyć medialne, o których się głośno mówi, ale takimi rzeczami, które dla mnie są też takie bardzo dojmujące, to jest chociażby temat tego, kiedy dzieci zaginą, kiedy na przykład wychodzą z domu i nie wiadomo, co się z dziećmi wydarzy. To jest taki nowy temat, w którym w Urzędzie Rzecznika Praw Dziecka będziemy się zajmować, żeby właśnie pomagać przede wszystkim też rodzicom w sytuacji, kiedy ich dziecko zaginęło i nie wiadomo, co się z nim dzieje. Takim dla mnie też ważnym tematem będzie chociażby to, że będziemy mieć też w ogóle dział badawczy u Rzecznika Praw Dziecka, czyli będziemy tak naprawdę po raz pierwszy w historii Polski badać opinie osób młodych na różne tematy. Nie tylko, bo teraz jak są różne badania prowadzone, to często one dotyczą wyłącznie tego, czy na przykład osoby młode doświadczają przemocy, jak wygląda ich taka sytuacja emocjonalna, a my w ogóle chcemy pytać młodych Polaków, jak by chcieli, żeby wyglądała ich przyszłość, bo na przykład zwróćmy uwagę chociażby na zmiany klimatyczne. Tak naprawdę to osoby młode alarmują, bo boją się tego, jak będzie wyglądać ich przyszłość, więc to są takie tematy, na które my otwieramy też jako dorośli oczy, dzięki temu, że osoby młode też nas o tym informują.
Dla Szkoły Podstawowej numer trzy imienia Jana Pawła drugiego w Wieruszowie to na pewno wielki zaszczyt, wielka historia, kroniki będą o tym szkolne pisały na pewno, no i pewnie nie tylko szkolne. Szkoła jako pierwsza w Polsce jest wybrana przez panią rzecznik do odwiedzin, tak więc no, jest się z czego cieszyć.
No, jesteśmy bardzo szczęśliwi. Cała społeczność szkoły, to było widać na dole, jak przywitała spontanicznie panią rzecznik, tak? Powiem, zaczęło się wszystko od tego spotkania, od tego nocowania w klubie seniora. Dzieci złożyły życzenia, wyraziły swoją wolę, opinię, marzenia, to, co by chciały przekazać osobiście pani rzecznik. Napisały, wysłały życzenia. Do tego pan burmistrz się dołączył, pani Kasia, gdzie to szaleństwo tam no, nabrało mocy i siły. I pani rzecznik odpisała piękne słowa. Ja je zacytuję dzisiaj w hali gimnastycznej, co nam pani rzecznik odpisała. No, efektem tych zaproszeń, tych marzeń, tych życzeń przekazanych pani rzecznik jest dzisiejsza wizyta.
Cała tutaj kadra i dyrektorska, nauczycielska na różowo, to jakiś wyraz solidarności. O co chodzi w tych dzisiejszych strojach?
Znaczy, kolor różowy uważam, że to jest kolor radości. Cieszymy się. My często robimy tutaj w szkole różnego rodzaju akcje, gdzie się ubieramy kolorystycznie, gdzie wyrażamy swoje no, opinie, marzenia w ten sposób. Kolor światła, kolor radości, kolor otwarcia. Jesteśmy szkołą otwartą, przyjazną, gdzie naprawdę przyjmujemy wszystkich bardzo serdecznie.
Państwo jako nauczyciele, jako dyrektorzy macie jakieś takie postulaty, które chcecie pani rzecznik przekazać?
No ja myślę, że po to tu też jesteśmy wszyscy dzisiaj, Oprócz dzieci, młodzieży, który, które będą odgrywać główną rolę, będzie również spotkanie z dyrektorami, kierownikami, osobami z różnego rodzaju stowarzyszeń, organizacji, instytucji pracujących na rzecz dzieci, opiekujących się dziećmi. No myślę, że tam ta dyskusja będzie obfita, będzie treściwa i wiele treści zostanie pani rzecznik przekazanych.
To chyba jedyna, jedna z tych wielu rzeczy, która, która cieszy tak najbardziej, bo to jest takie obiektywne spotkanie i myślę, że związane z tymi, którzy uważam i pokazaliśmy to na przestrzeni lat, są dla nas najważniejsi, czyli dzieci i młodzież. Co my chcemy przekazać? Tak naprawdę stworzyliśmy kanał, który chcemy, żeby właśnie młodzież i dzieci wykorzystała. Śpieszymy się, dlatego że idziemy po prostu na dół po to, żeby pani rzecznik porozmawiała z tymi, którzy są w tym dniu najważniejsi, czyli z, dziecią, z dziećmi i, i z e, młodzieżą. Myślę też, że to jest też e, dzień, w którym możemy się pochwalić, może to za duże słowo i nieodpowiednie, ale w którym możemy zasygnalizować pani rzecznik e, i tak ważnej instytucji, którą reprezentuje, co tak fajnego się dzieje i dobrego u nas, jeżeli chodzi o osoby właśnie młode, dzieci, ale także te osoby, które potrzebują wsparcia. Patrz, nasza Henia Sokołowska i jej działania na rzecz osób niepełnosprawnych. Więc na przestrzeni lat Wieruszów stworzył naprawdę ośrodek, który jest bardzo wrażliwy, bardzo czuły i to jest też moment, w którym trzeba i należy i z całą przyjemnością mówię, dziękuję Wieruszowianie, że jesteście.